Witajcie na kanale Przekartkowane, mam na imię Mariola i dziś zabieram Was do Szczepankowa. Pierwszy raz z tym cyklem spotkałam się około 9 miesięcy temu, kiedy przeczytałam pierwszą część Pewnego lata w Szczepankowie. Pamiętam, że nagrywałam swoją opinię o tej powieści latem na działce, mając ogromną ochotę spakować się i wybrać w podróż do tytułowego Szczepankowa. Jeśli jeszcze tego nie wiecie, to daję znać, że autorzy, czyli pani Maria Ulatowska i pan Jacek Skowroński, osadzili akcję swojego cyklu nie tylko w Warszawie, ale również w istniejącym na Mazurach ośrodku wypoczynkowym, do którego pod filmem znajdziecie link. Pamiętam, jak w tym miejscu przeglądałam galerię ze zdjęciami i odnajdywałam opisywane w książce miejsca, takie jak jezioro, usytuowane wokół niego pomosty, miejsce na ognisko. Wciąż w głowie miałam to, w jaki sposób autorzy opisali Szczepankowo i postanowiłam wtedy, że kiedyś się tam wybiorę. W przeciągu roku autorzy podarowali nam dwie kolejne części cyklu szczepankowskiego, czyli Niecodzienny upominek oraz mającą w tym miesiącu premierę Dziewczynę ze Szczepankowa. Postanowiłam w dzisiejszym filmie podzielić się z Wami moją wielką sympatią do tej serii, nie zdradzając szczegółów, ale nie jestem do końca pewna, czy w 100% mi się to uda. Może zaczniemy od tego, co łączy te wszystkie części. Po pierwsze wspomniana już Warszawa i ośrodek wypoczynkowy w Szczepankowie, który stał się dla wielu bohaterów z tych powieści takim miejscem ostoi. Choć muszę przyznać, że uwielbiam również, gdy autorzy zabierają nas w inne miejsca, na przykład w Dziewczynie ze Szczepankowa od czasu do czasu będziemy odwiedzali Paryż. Po drugie, główne postacie. Akurat w tej serii trudno jest wyłuskać takiego jednego wiodącego bohatera, ponieważ we wszystkich tych częściach wkraczamy w życie naprawdę wielu z nich. Oczywiście w poszczególnych częściach na taki delikatnie pierwszy plan wysuwają się pewne postacie. I tak na przykład w pierwszej części Pewnego lata w Szczepankowie bliżej poznajemy Adama i Olgę oraz ich historię. W drugiej części troszkę bliżej poznajemy babcię Krystynę, którą osobiście uwielbiam, oraz doktora Stefana, do którego również mam słabość. Generalnie jest niewielu bohaterów, których mogłabym obdarzyć antypatią w tej serii. Wracając do babci Krystyny i Stefana, oni odkrywają, że zaczyna się w nich rodzić uczucie znane im jak dotąd tylko z takiego młodzieńczego okresu. Nic więcej Wam nie zdradzę, moi kochani. Musicie sami odkryć, o jakie uczucie chodzi. Jeżeli nie czytaliście pierwszej części, to zapewne już wyłuskaliście, że w tym gronie głównych postaci jest Adam, Olga, babcia Krystyna, pan doktor Stefan, ale Tu jest taki szeroki wachlarz, że nawet trudno mi o wszystkich wspomnieć. Natomiast na pewno zatrzymam się teraz przy Krzysiu i Zojce, czyli bohaterach, których pokochałam już właśnie w pierwszej części i szczególnie moim sercem zawładnęła Zojka, dziewczyna, która w dzieciństwie błąkała się po wielu domach dziecka, z których uciekała, której natura i sposób postrzegania świata niezwykle mnie ujęły i przyznam, że często wracam myślami właśnie do tej bohaterki. Ale wracając do dziewczyny ze Szczepankowa, autorzy przenoszą nas kilka lat do przodu. Otóż kiedy ponownie wkraczamy w życie Krzysia i Zojki, on ma 18 lat, jest w klasie maturalnej i stoi przed nim trudny wybór dotyczący, w jakim kierunku chce się dalej kształcić, a Zojka ma lat 17. Akcja w tej książce rozgrywa się tak na przestrzeni około roku i główny wątek skupiony jest wokół miłości, słuchajcie, wokół pierwszych rozterek, zauroczeń, ale w tle tego wszystkiego dzieje się coś, co ma swoje korzenie już w pierwszej części. Coś, czemu przyglądałam się z takim niesamowitym drżeniem serca. Powiem Wam szczerze, że to, w jaki sposób autorzy upletli akurat ten wątek miłosny, bo ogólnie w tych trzech częściach wątków miłosnych nie brakuje, to jednak akurat ten tak niesamowicie chwycił mnie za serducho. Przyznam szczerze, niesamowicie kibicowałam historii Krzysia i historii Zojki. Pojawiają się kolejni nowi bohaterowie. Niektórych polubiłam i mam nadzieję, że pojawią się w kolejnych częściach. Niektórzy byli potrzebni, tak, aby wyłuskać pewne rzeczy, ale jakoś niekoniecznie będę za nimi tęskniła. Oczywiście, jak to bywa w cyklu szczepankowskim, co rusz wkraczamy w życie poszczególnych bohaterów i patrzymy, jak rozwijają się ich związki, jak im się żyje, z jakimi problemami się obecnie borykają. Dzięki temu pojawiają się oczywiście różne takie poboczne wątki, ale ja się skupię teraz na tym, który zrobił na mnie największe wrażenie. Otóż, moi drodzy, w Dziewczynie ze Szczepankowa pojawia się wątek, nazwę go kryminalistyczno-detektywistyczny. Przypomnę, że w pierwszej części poznajemy historię pewnego poniemieckiego bunkra z czasów II wojny światowej. Osoby, które jeszcze nie czytały pierwszej części, no to jejku, może tak tylko wspomnę, że odkryto tam pewne dokumenty związane z członkiem rodziny jednego z głównych bohaterów, które no jasno wskazywały na to, kto blisko współpracował z Hitlerem, kto był jego poplecznikiem i w tym wszystkim pojawiła się jeszcze pewna zła, mroczna postać związana z jednym z naszych głównych bohaterów i wyniknęły z tego naprawdę dość niezwykłe sytuacje, wręcz takie groźne momentami. I ku mojej radości właśnie w tej trzeciej części do tego wątku wracamy. A w tle, moi drodzy, <clears throat> zemsta, urażone ambicje, oddanie Hitlerowi i próba uwolnienia pewnej osoby. Ponieważ znacie moje zamiłowanie do kryminałów, to oczywiście tylko tak formalnie wspomnę, że oczywiście jest to jeden z moich ulubionych <laughs> wątków w całej tej części i po prostu uważam, że dodał takiej pikanterii, jest takim niesamowitym smaczkiem. Ale to nie jest jedyny wątek, z jakim się tu spotkamy. Otóż będziemy też śledzić zmagania pewnej osoby, która niestety odkryje u siebie nowotwór piersi. Bardzo mi się podobało to, w jaki sposób została ta choroba i walka z nią przedstawiona. Ku mojemu zdziwieniu na końcu książki dowiedziałam się, że jest w to wpleciona historia prawdziwej osoby, która jakby wciąż tą walkę w momencie zakończenia książki toczy. Przyznam szczerze, że jakoś tak poczułam wielkie wzruszenie i jakoś tak myślami połączyłam się z tą osobą i tak mocno trzymam kciuki. Mam nadzieję, że zwyciężyła z tą naprawdę podstępną, okrutną chorobą. Kochane kobietki, w tym momencie zwracam się do Was. Pamiętajcie, badajcie piersi. W tej części jesteśmy również poprzez postać pewnej kobiety wplatani w pewną tajemnicę. Tak powoli, małymi krokami w nią wkraczamy. Ale mam wrażenie, po tym genialnym, niesamowitym zakończeniu, że to będzie w kolejnej części petarda. Ja po prostu nie mogę się doczekać, jak to się wszystko rozwiąże. I chociaż jeszcze nie powinnam w tym miejscu mówić o zakończeniu, to ja się pytam, jak można zostawiać czytelnika w takim miejscu? Podsumowując, w Dziewczynie ze Szczepankowa przyglądamy się głównemu, miłosnemu wątkowi, towarzyszymy wszystkim wcześniej poznanym bohaterom i tym wszystkim zwrotom akcji, których w ich życiu niestety lub stety dla nas czytelników nie brakuje. Nie chcę Wam zbyt wiele zdradzać, bo chciałabym, abyście tak jak i inne serie, o których Wam tu opowiadam, mogli sami wszystko poznać, rozwikłać. Nie chcę Wam zabierać po prostu radości z takiego osobistego poznania bohaterów, ale mogę skupić się na tym, co ujęło mnie w tej serii. Po pierwsze, różnorodność bohaterów i wątków. W tych książkach jest wielka szansa, że każdy, kto po nie sięgnie, odnajdzie cząstkę siebie, nieoczekiwane zwroty akcji i sposób, w jaki przedstawiane są losy osób. Kto często sięga po cykle, w których jest wielu bohaterów, wiele wątków, ten wie, że często może zdarzyć się tak, że czytelnik po prostu czuje się zagubiony. Ja właśnie cenię sobie bardzo tę serię, ponieważ ani razu się tak nie poczułam. Wręcz czytając miałam takie wrażenie, że autorzy, przewidując właśnie taką sytuację, na początku rozdziałów informują nas, gdzie jesteśmy, który jest rok, w życie jakiego bohatera wkraczamy, co dodatkowo jakby ułatwiło mi, wiecie, łączenie wszystkich wątków i przeskakiwanie czasami z takiego miejsca w miejsce, albo nawet do innych czasów, bo wiecie, pojawiają się również jakieś wspomnienia. Kochałam tę serię również za to, że choć wkraczamy tak na pierwszy rzut oka w życie takich zwykłych ludzi, których jeżeli się rozejrzymy wokół siebie, to możemy sobie, wiecie, z kimś ich porównać, tak? A to nasza ciocia, a to babcia, a to jakaś kuzynka, a to jakieś małżeństwo z problemami, a to jacyś młodzi ludzie, którzy przeżywają swoją pierwszą miłość, to jednak to uplecione tło, ta cała fabuła sprawia, że naprawdę te powieści czyta się takim jednym tchem. Jednak chyba najbardziej doceniam tą próbę ukazania tych pozytywnych i dobrych uczuć. Oczywiście moglibyśmy spojrzeć na to w ten sposób, że bohaterowie w tych powieściach obyczajowych są zbyt lukrowani, czasami zbyt tacy idealni, zbyt dobrzy, być może czasami popełniają zbyt mało błędów, może są odrobinkę wyidealizowani, ale słuchajcie, mi, osobie, która fascynuje się sprawami kryminalnymi, kompletnie to nie przeszkadza. Wręcz uważam to za wielki atut. Bo wiecie co, kiedy tak już poczytam o tych wszystkich rzeczach, które się faktycznie zdarzyły, o tych morderstwach, o tym złu, które nas otacza w świecie, w którym żyjemy, to w momencie, kiedy ja przenoszę się do Warszawy, do Szczepankowa, kiedy obserwuję tych wszystkich bohaterów i te wszystkie pozytywne rzeczy, słuchajcie, ja dostaję takiego, powtórzę się, ale pozytywnego kopa. Jestem tak nastawiona jakoś inaczej do otaczającego mnie świata. Właśnie takie cykle są nam potrzebne, takie książki są nam potrzebne, takie, które pokazują dobro, radość, a przy tym potrafią nas bawić, zainteresować. I to jest na pewno niewątpliwy plus twórczości pani Marii i pana Jacka. Ja serdecznie dziękuję za to, że stworzyli cykl Szczepankowski. Nie mogę się doczekać kolejnych części. Bardzo dziękuję wydawnictwu Prószyński i spółka za to, że kiedyś zaproponowali mi, tak, sięgniecie po tę pierwszą część. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli czegoś nie zrozumieliście, <laughs> to piszcie śmiało w komentarzach, bo kiedy zawsze tak nagrywam na gorąco, to zastanawiam się, czy o wszystkim powiedziałam, ale powiedziałam Wam o fabule, powiedziałam Wam o wątkach, o głównych bohaterach, o tym, za co najbardziej kocham te książki, więc myślę, że chyba niczego nie pominęłam. Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za to, że dotrwaliście do końca filmu i zapraszam na kolejny, który już niebawem. Pa, pa!